Pozor, pamiętasz coś? Whisky, a ty? Hej, chcielibyśmy pogadać dzisiaj z Wami o pamięci naszych psiaków, bo przecież chyba wiemy, że psiaki muszą coś pamiętać. Pamiętają komendy, pamiętają nas, pamiętają zapachy, pamiętają miejsca. Prosty przykład, rzucamy psu patyk, pies biegnie od razu w jego kierunku, potem jeszcze na samym końcu zazwyczaj włącza się zmysł węchu, żeby odnaleźć ten patyk, ale przecież ciągle musi pamiętać, że rzuciliśmy mu ten patyk. Więc chcielibyśmy dzisiaj pobawić się troszkę w naukowców i spróbować przetestować to. Co nam będzie potrzebne do takiego testu? Potrzebne nam będą trzy, nazwijmy to, osłony i to mogą być dowolne rzeczy, byleby były takie same. Możecie użyć trzech wiaderek, trzech takich samych garnków. My akurat będziemy mieć trzy takie same duże doniczki. I to mogą być dowolne rzeczy. Chodzi o to, by zasłoniły nam smaczek. Dlaczego takie same? Bo często przedmioty dla psów są nacechowane i to zarówno w pozytywny, jak i negatywny sposób. Chodzi więc o to, by uniknąć takiej dodatkowej zmiennej, że pies chętniej podejdzie do osłony A niż do osłony B, dlatego że osłonę A ma skojarzoną pozytywnie i na odwrót. Stąd trzy takie same. Ustawimy je sobie równo od siebie w odległości około 2 metrów od miejsca, gdzie będzie stał nasz psiak. No więc potrzebujemy też psiaka, <laughs> który oczywiście będzie chciał się z nami pobawić w coś takiego. Fajnie, jak mamy osobę asystującą, która może trzymać psa na smyczy, ale również możemy sobie poradzić sami, używając do tego komendy siad i zostań. I teraz jak będzie wyglądał sam test? Pokażemy psu smaczek i dobrze, żeby to był jakiś naprawdę ulubiony smaczek, dlatego że będziemy mieć wtedy większe prawdopodobieństwo, że pies się zmotywuje do tej zabawy bardziej. Pokazuję mu ten smaczek i idę schować za którąś z osłon, z tych trzech osłon. Następnie podchodzę do psa, pokazuję, że nie mam już tego smaczka i wychodzimy z psem na pewien okres czasu. I na samym początku dobrze jest zacząć od małych okresów czasu, no bo sprawdzamy po prostu, jak działa ta pamięć naszego psiaka, po jakim okresie czasu psiak będzie dalej pamiętał, że ten smaczek tam jest i czy go znajdzie. Więc my zaczniemy sobie od 1 minuty i zobaczymy, co się stanie. Potem wracamy po tym okresie czasu z powrotem z psem do pomieszczenia z tymi trzema osłonami i zobaczymy, czy psiak pamięta, gdzie schowaliśmy smaczek.
Możecie myśleć, że jedna minuta to jest łatwizna dla psa. No i tak, dla Was to jest łatwizna, natomiast nie dla każdego psiaka to będzie łatwe zadanie. Więc trochę wyrozumiałości, można sobie spróbować skrócić czas, na przykład 30 sekund i zobaczyć, czy po 30 sekundach będzie psiak pamiętał. A jeżeli nie, spokojnie, to też nic się nie dzieje. To nie jest egzamin. To ma być fajna zabawa. To ma być fajna zabawa i przede wszystkim to jest super informacja dla Was, jak działa pamięć konkretnie Waszego psiaka. I to jest nade wszystko fantastyczna informacja dla Was w lepszym zrozumieniu i dostosowaniu procesu uczenia Waszego psiaka. Możemy oczywiście modyfikować ten test i to zarówno poprzez dodawanie nowej osłony dodatkowej na przykład, albo wydłużaniu czasu, albo sprawdzaniu takich zależności na przykład, czy nasz pies lepiej ta pamięć pracuje, kiedy jest zmęczony pozytywnie, na przykład po długim spacerze, albo może pora dnia ma znaczenie, na przykład lepiej jest, gdy jest wyspany rano niż wieczorem, gdy na przykład cały dzień tak naprawdę czekał na nas w domu, jak wrócimy z pracy. Więc bardzo fajnie, ma mnóstwo możliwości, żeby spróbować sobie fajnie się pobawić i potestować to. I jest to, myślę, też fajna zabawa na przykład dla starszych dzieci, bo można pobawić się w takiego psiego naukowca, oczywiście z asystą dorosłego.
No i oczywiście Was zachęcamy do wspólnej zabawy. Jesteśmy <laughs> bardzo ciekawi w ogóle, jakie będą reakcje u Was i czy w ogóle podejmiecie się takiej zabawy z psiakiem. Jeżeli tak, to super, zasypujcie nas filmikami, pokażcie, jak Wam wyszło, może jakieś super zależności Wam wyszły, może potestowaliście kilkanaście razy na przykład. Ekstra, jesteśmy bardzo ciekawi. To jest oczywiście wszystko zabawa, to nie możemy tego traktować jako jakichś prac naukowych, ale jeżeli byście chcieli poczytać fajne naprawdę artykuły o psiej pamięci i troszkę się dowiedzieć więcej o tym, jak pracuje psia pamięć, no to odsyłam do fachowców, link w komentarzu, fajne artykuły, naprawdę warto sobie poczytać. No i cóż, powodzenia i miłej zabawy!